Cześć, witam wszystkich. Spójrzcie, co tu mam. E, tak, oczy was nie mylą. To jest e, kolejna paczka, która przyszła do mnie. No i oczywiście zobaczymy, co jest w środku. Trochę tutaj różnych specyfików. I oto jest Ki czterdzieści trzy Hayabusa. Tak się prezentuje. No, bardzo piękna rzecz. Mam nadzieję, że niedługo będzie na kanale. No tak tylko ogólnie, więc zobaczymy. No, nie będę tego otwierał dokładniej, ale o, typowo zapakowana dla Army Hobby. Bardzo pięknie przygotowany model. Tak, charakterystyczne, półokrągłe na końcach klapy. Na tych końcach tu charakterystyczne na Ki czterdzieści trzy. Ciekawy samolot. No i cóż, no jeszcze parę innych drobiazgów, farby, przyspieszacz do kleju cyjanoakrylowego, bo od wznowienia sklejania pracuję bez niego. No i jeszcze parę takich innych drobiazgów. Kupiłem też dwie farby M R P. Będą na pewno przydatne. No i cóż, zobaczymy, jak to wyjdzie. No dobrze, to by było na tyle na ten moment. No i cóż, mam nadzieję, że widzimy się w regularnych odcinkach. A kiedy Ki czterdzieści trzy trafi na kanał, no to myślę, okaże się już wkrótce. Dobra, no to tyle. Dzięki, trzymajcie się. Cześć.